Trzy, dwa. Siemaneczko, ziomeczki! Z tej strony Narkonik Kowalski. Z nami dzisiaj jest Gracjan Stark dwa tysiące dziewięć.
Tak, znowu ja.
Dzisiaj misja z Modokiem, odcinek dziesiąty, family friendly. Gracjan znowu to da w nawiasie. Będzie bez przekleństw, m, e, bez żadnych podtekstów. Myślę, że to na telewizorze rodzinnym puścić na luziku.
No.
Więc zapraszam was do misji z Modokiem, która będzie uciążliwa.
Na luziku. No. Lecimy.
<laughs> I widzisz, już tam, już tam jest. Ale to są takie fajne znajdźki w ogóle.
Tego potem nie ma w grze, więc... Yy, tego, patrzcie póki jest.
No. Obejrzyj...
No idea.
Obejrzyjmy to może pierwsze.
Ale zaczekaj, zaczekaj, zaczekaj!
We need to be where the signal is coming.
O, bo, czekaj, patrz jak to wygląda.
O, kurde, ale żem wykręcił.
Hmm.
Dobra, opie, na co czekasz? Lecimy.
Ja nie mogę.
S H I E L D research submarines are extremely useful for taking the fight to bad guys while underwater. These subs feature advanced tracking equipment, ideal for locating enemies or
O nie, tu będzie, tu będzie Jean Grey.
<laughs> Nie.
items of interest.
A nie!
Tak. I doktor Doom.
Nie, to nie będzie chyba Invisible Woman prędzej.
Mm, Jean Grey tu będzie, ja ją pamiętam.
Nie Jean? Ja nie mogę, Gracjan, powstrzymaj się od przekleństw. Bo to chyba odcinek y, rodzinny, przyjazny.
Where exactly are you sending me on my date
Nigdy nie przeklinam, nigdy nie przeklinam, jeszcze nigdy nie
No
with Thor?
przeklinałem.
ale podteksty i w ogóle, wiesz, tam wytrzymaj sobie.
A S H I E L D research submarine.
A dobra, bez wyzywania, chciałeś powiedzieć.
Wyzwania. O, jak ja cię, Gracjan, kocham, tak szczerze.
Zostaję to bez komentarza.
Mega małe to wygląda, małe jak... Aha, dobra, to dlatego, no, okej, czaję już. Ale ogólnie tak z pierwszej osoby, jak tam leciliśmy, to, to było o wiele większe.
A research vessel covered with weapons. Well, that's deceptive labeling.
Trochę tak.
No chyba, że to jest tak jakby dos- tylko góra statku, a dół jest o wiele większy.
Uh, that is not our research sub.
No a raczej tak jest pewnie.
No na pewno tak jest.
No tak. Ale wleci pewnie tam. Ja nie mogę, ale się podnieciłem trochę. <laughs> To wyglądało naprawdę dziwnie. Wow. To się wbije laserem, jak na chatę. <laughs> Jak do Stark Tower. Ja nie mogę!
Ja nie mogę, co on tutaj...
Ale jak? Powiedz mi jak!
Don't
Jak on tutaj
Jak on ma sieci?
I'm here on a really long spider ladder.
wylądował na tej wodzie?
Jak on ma, jak on sieci ma? Przecież co to być?
Uh, no. <laughs> You're not the only one that can fly.
Sieci przecież ma. Więc on, on sobie musiał...
Compliments of the military.
A, okej.
A jakiś helikopter ma.
You know, I could fit you with a rocket-propelled iron suit.
No tak, on miał przecież. To dlatego kurczaczek dał radę.
Nie, on jest tak tutaj niepotrzebny, tak szczerze.
Hmm. Sounds heavy.
Tylko dlatego, że hype był wtedy na niego pewnie tu jest w większości misjach. W tych czasach, kiedy
Yeah, is it the
Teraz też
wyszło to.
maid's day off?
jest na niego hype.
What a mess.
No, czy tak, znaczy to bardziej na aktora już, nie? Ale ten Thor jest super, tak szczerze. O, jak ja go lubię.
Nie, ogółem na Spider-Many teraz, nie? Bo ten Spider-Man Across the Spider-Verse jest i w ogóle.
<laughs> Chciałeś coś innego powiedzieć, zgaduję, tak?
Nie, nie, nie.
No to dobrze.
<laughs> Nie.
<laughs> Ale w sumie do tego, do Milesa Moralesa by pasowało.
My się chyba rozumiemy, <laughs> mam nadzieję.
Nie rozumiemy się, to ty tylko myślisz o takich rzeczach.
Jakich rzeczach? Nic nie rozumiem.
Dobra, chłopie, co to to? A, dobra. Wszystko już zrozumiane.
Jesteś inteligentny. Bez przekleństw, bez przekleństw, bez kłócenia się, wszystko git, spokojnie widzowie.
Switch.
To tylko dla żartów było, family friendly jak zawsze.
It's gonna have to weapon or sharp object to trigger it.
Ojej, jajka!
Co? Co się stało?
Ajajaj, oj, spaliłem się. <laughs> O, uratowało mnie to!
Tak, uratowałem cię.
Ja nie mogę. <laughs> Okej, kochanie. Dobra, będę nim.
Przesuń się?
Nie, ojej!
Zginiesz, zginiesz, zginiesz marnie, zginiesz marnie, zginiesz marnie.
Ja nie mogę, sorry. Ej, nie mów tak. Gracjan, tego nie było jak coś, chłopaki i dziewczyny.
My spider sense.
To się wytnie, jak coś.
What is it?
A chłopie, teraz mam laser w Iron Manie.
My spider sense again. What is it?
Wo, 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 ale mnie za... za... Nie dotykaj mnie.
No Spider Sense, halo, halo!
<laughs> Ty głupi, głupi. Mądry jesteś, chciałem powiedzieć.
My spider sense again. What is it?
Idź ode mnie.
Ej, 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 odkleiło cię, odkleiło cię.
Idź. Idź, idź kolego, idź kolego.
Ale przesadziłeś.
Aaaa! Ale czemu mnie... Dobra, nie robię tego, nie robię ogólnie. Nie robię tego.
Dobra, bo cię zgłaszam do aplikacji Stop Haterom.
Dobra, zgłaszaj.
My spider sense.
<laughs> Zgłaszaj mnie.
What is it?
Zgłaszaj mnie. Chodź tu.
Naciśnij B. Na, nie masz psy nacisnąć B. Kurde, ale mnie kręci.
Dobra, nacisnąłem B. Co teraz?
Trzymaj to, trzymaj, teraz naciskaj cały czas B.
Okej. Naciskam.
Ta, no, cały czas naciskaj, cały czas, cały czas, cały czas, cały czas, cały czas. Dopóki nie przestanę mówić. O, teraz możesz przestać naciskać.
Co mu... A tam Stanley jest. Okej.
W wodzie? A to się utopił pewnie już.
Okay. <laughs> Nie, tutaj. To jest Stanley tu.
A, ty, rzeczywiście.
Stop hater.
Wolverina. Aha, nie mogę.
A co tu trzeba było? A, znowu.
Przeskocz najlepiej.
No.
Sp speed, speedy sense.
Speedy Sense.
My spider sense is tingling.
No ja nie mogę.
Yeah. Au!
Stop haterom to z... Ojejku! Stop haterom aplikacja.
Good job, Spidey.
No ale cię zmroziło tak dziwnie. A coś dla mnie, coś dla mnie, bo jestem silny i władam piorunami.
Ja też.
<laughs>
Jest taka wer...
Great, let's go.
Nie rób tak. Jest taka wersja Ironmana, która jest z Thorem. Znaczy jakby jest połączona.
No nie gaj. Nie, nie, nie gadaj.
No. Nazywa się Iron Hammer.
Ty, bo mi się mo... Ty, bo mi się... O dobra, bo mi się młot gdzieś wciął przez chwilę.
Ale czasami to jest trochę dziwne te sterowanie, bo to chłop w ogóle nie potrafi.
Uwielbiam strzelać z repulsorów. Repulsorów.
Lepulsol, lepulsol. Weź tu rzuć swoją tarczą.
O kurde.
Doktor Doom.
Ile ich tutaj jest. Ty my w ogóle z Zubą. Zuba. Zuba tam coś gada. Jakiś doktor Doom śmieszny.
O nie! Jak on miał przecież. Ja nie mogę w ogóle. Walczymy z Zubą ten cały czas. Zuba, myślałem, że jesteśmy kolegami.
No a jeżeli ktoś nie wie, kto to jest Zuba, to zapraszam na serwer Wieloświatu.
No serwer Wieloświatu. Link w opisie.
Link w opisie.
Jak, jak kocham się promować. Gracjan w ogóle już marzy o swojej przyszłości <laughs> na YouTubie, więc jeśli chcecie mu pomóc, to możecie zostawić lajka i dosta-, dostawić subskrypcję. Na końcu jeszcze powiem. I siedemnastego sierpnia są moje urodziny.
I hope we're not the catch of the day.
No, Narko to cały czas, cały czas przypomina. A ja liczę na to, że skończymy tą serię w
Nie, w tamtym odcinku nie przypomniałem.
Okay, let's see what we got.
ogóle przed tym siedemnastego sierpnia. No to co tam, na sto procent?
Yy, oby się udało.
Nie.
Na stówę się uda, czekaj, jest teraz dzień, który to nagrywamy, to który jest?
My spider sense again.
Kurczę, ja tak sobie chłopie szampana odpalę, jeżeli skończymy tą serię.
What is it?
Sorry, bo tak...
No, ty wie. Dzisiaj jest dwudziesty, ej, a, to siódmy jest. Ja...
Nie oskamowała mnie ta giera, jak zwykle.
Co? dwudziesty trzeci, ja nie mogę. To git, uda się nam sto procent, myślę. Jak coś, to my będziemy robić te wszystkie misje. Znaczy...
Nie gadaj, ale epickie.
<laughs> My...
Pierdzę pod wodą.
Yy... <laughs> Nie mówię. Jak coś, to my będziemy te wszystkie misje robić, yy, tylko...
A co ja tak dla beki mam sobie tylko...
Pro... Nie, problem jest taki, że my robimy jakby niechcący te czasami, znaczy no niechcący, ale robimy po prostu jakieś te mini zestawy, na przykład w, jak była ta abominacja, to tam było do skoczenia coś i ja tam Hulkiem skoczyłem i blokowałem mini zestaw. Jakby tego nie będzie, jakby no, jakby ktoś chciał jakiś zrobić, jak ktoś jeszcze nie ma na przykład stu procent i chce sobie jakąś misję na sto procent zrobić, no to wiecie. No to paru rzeczy pewnie nie będzie.
A tam chłopie przesa przesadzasz, przesa przesadzasz.
No przesadzam, ale no troszkę tak. Wiesz, bo, bo na przykład my coś zrobiliśmy, no, no.
Zbyt chłopie opiekuńczy jesteś.
No, sorry. No ale wiesz, bez...
To, to nie jest koncert życzeń, jak jedna osoba powiedziała.
No ale chodzi mi o to, że tego, że dzisiaj family friendly jest.
Oglądasz to, co masz.
Jak coś wiesz, o co chodzi, ja muszę być miły ogólnie. Wyjątkowo być miły muszę. Otworzyło się! W Sazamie, Seza, Sazamie. Shazam!
Tam musisz rozwalić tego, tego typka kręcącego się. To dostaniemy jetpack.
E, no sorry. Jetpack. Doktor Boom.
To wygląda trochę jak jetpack. Ja to zawsze jetpackiem nazywałem w dzieciństwie.
Co ty w dzieciństwie? O, doktorem Modokiem. <laughs> Doktor Modok. No nie.
Doktor Modok? O kurde.
No. Ej, co powiedziałaś? Dobra. No, ogólnie już nie jest family, familijne.
Co? Co powiedziałem?
Powiedziałaś słowo na K.
Kurde.
No! Ja nie mogę, widzicie, ja z takim człowiekiem się zadaję.
To nie jest przekleństwo.
No. Moja mama też tak mówiła. No potem wiesz, co się stało. Ale, ale mu finishera zrobiłem.
Możesz wywala... A, bo on to ma pole ochronne.
Finish him. Już nie. Nie no, ma dalej.
Może wywalasz, nieudaczniku, głupi?
Będzie mu to się chyba... Oj! Oj, oj, oj!
To czy... E, Boże, co ja powiedziałem?
Um. <laughs> Ja nie mogę, muszę lecieć. Dobra, chyba można go pobić brutalnie. Ej, chyba go teraz można pobić, albo mi się zdaje. O, no tak.
No, można, można. Abyś się u... popływał sobie.
Oj, oj, oj! Oj, oj, oj. Dobra, można go pobić brutalnie.
Unikaj, unikaj, unikaj. To wcale nie jest tak, że chłopie mam chłopie zbroję, chłopie czterdzieści pięć, która taki ogień, to... To nie imponuje jej, nie imponuje jej, ale...
No, aha, to nie można. Myślałam, że go można go wtedy lać. Tak szczerze. No dobra.
On nawet nie dostał życia. Znaczy nie dostał H P.
No nie mogę! Ale to czasami ta gra jest trochę taka... Ja nie mogę. A ja nie mogę, ta gra czasami taka, wiesz, jaka jest. Nie no, kup... Kupszczona trochę. Wiecie, jak coś to nie mówi. Kupa, kupa to kupa. Ja nie mogę.
Kupa to kupa, chłopie.
Ja nie mogę! Ale mnie zły człowiek prawie pobił. Dobra, uważaj, bo się spuszcza na nas.
Co robi?
<laughs>
Wal go, wal go, wal go! Sorry, misklik.
Nie, to nie ty, tylko te, te rzeczy od niego.
Popłakał się, słyszałeś?
<laughs> Słyszałem to. Ale, ale robię teraz pieniążków. A, czuję ten smak szmalu. Głupiutki Spider-Man, tak szczerze. Nie, dobra, ma słonkę, to uważaj.
Ja bym go pokonał, tak szczerze.
Znowu na nas to robi.
Ja bym walczył z nim, ale Bambi, chłopie.
Znowu to robi na nas. Aha! Nie wiedziałam.
Thor, God of Thunder, chłopie, zginął od pioruna, chłopie, w wodzie.
Nie, nie wiedziałam, że to się jakby tego kropi, tak wiesz.
Wal go, wal go!
Aha, kupa. Ta, chyba kupa.
A tylko ja, a go, gościu, Thor jest taki słaby, że nawet nie uderzyć nie potrafi go.
Ja, ty to może tylko.
A ja jestem taki silny jak Iron Man.
Ale im chłopie robię prześwietlenie. Ale im prześwietlenie zrobiłem.
Ej, myślisz, że dałoby się zrobić Homelandera w tej grze?
Nie wiem, nie ma za bardzo takich, wiesz, zbroi, taki, znaczy zbroi, no.
A dobra, zobaczy się, jak już będziemy mieć sto procent, to tak dla beki, chłopie, nagramy taki...
Właśnie, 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 właśnie musimy stworzyć własne postacie, to, to będzie super. Tak szczerze. Uważaj.
Znowu na nas gnojek. Wiesz co robi, ja już nie będę mówił, co? No nie no!
A wal go tam na górze, wal go tam na górze, bo już możesz.
Kupa! O, dostał! Ale głupie. Głupie to było. Dobra. Uważaj, bo się na nas wiesz co zrobi. Znowu to zrobi.
Nie!
<laughs>
Ale to już mało pieniążków.
No bo mnie zabijałeś.
Wywalaj, Spider-Man jakiś.
Nie lubię po prostu grać takimi postaciami. Ty masz jeszcze te, ten, te strzały wielkie. Oj, oj, oj. Co teraz? Oj, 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 doktor Kum.
O kurde, no nie, tu będzie Grain.
Jean Grey. <laughs> Iron Ben... Iron Ben. Od tamtego odcinka, od tamtego odcinka mi się wzięło Ben.
Iron Man.
No. No. No.
Ej, to jest scena ze Star Warsów, to jest nawiązanie do Star Warsów jak coś.
I cannot call down any lightning inside this
Jak Darth
Czy nawiązanie to
vessel.
Vader przychodził, nie?
nie wiem. No możliwe w sumie.
Jak, nie, o
Worry not, Thor.
No to...
My telekinesis can separate water molecules.
wiedziałem, ta... Nie powiem, ładna pani.
A przecież ona latać nie umie. Ale tak dziwnie jakby lata. Nie, znaczy ona mówi, no...
Dobra, ona to jest w ogóle jakimś dziwakiem, więc chłopie, co ty się tam odzywasz?
Ale nie wiem dlaczego postacie w tej grze mogą lewitować, ale przez to jak lewitują, to i tak nie mogą się wznieść w górę, co nie? Że na przykład taki Magneto, on może lewitować, ale na luzie, jakby chciał, to by mógł się tego, wiesz, yy, se w górę polecieć.
Nie wiem, po prostu nie, bo on jest chyba O P taką postacią, nie? Bo on może te takie klocki niebieskie przetegowywać. Aha, aha, bo bańka.
Były dwie osoby. Były dwie osoby.
Nie, ktoś musi sterować tą Jean G- Gay.
Ej! Dobra, Gracjan. No i widzisz, widzicie, jak to się z nim robi czasami.
Ale sorry, to jest moja wymowa. Źle wymówiłem.
A, raczej.
A nie mogę sterować Jean, Jean Grain.
Ginger.
Grain. Co tu się robi, many?
Ja nie mogę. Dobra, patrz, bo tam są jeszcze rzeczy do... Możemy sprawdzić, czy tam nie ma przypadkiem jakiejś kupy fajnej. Ojej, oj, dobra, nic nie ma za bardzo. Dobra, chodź, wracamy.
Fajna kupa, jesteś tu?
Ona, ona chodzi za nami jak coś, więc wiesz.
Tutaj trzeba, zobacz, tutaj jest dla Tora.
Dla Thora. God of Bambi. Oj, oj, oj. I to się nam powinna ta woda w ogóle nalać do tej bańki. Ale to czasami ta gra jest taka trochę dziwna.
Dobra, cicho bądź, chłopie. Kogo interesuje fizyka?
<laughs> Na pewno nie Spidermana. Nie wiem.
<laughs> Ty zobacz, to coś się ruszyło.
A nie. O.
My spider sense again. What is it?
Patrick ze SpongeBob!
A i zobacz. A nie, nara.
Ojej. Tam coś dla Wolverine było.
A chłopie, powiedz, co, co chłopie Iron Manowi przeszkadza, by chodzić w tej zbroi pod wodą?
E, <laughs> jakby... Znaczy no niby nic, ale jakby pomyśleć jakby... Ja nie mogę jakby, jakby. No on niby też tą ma maskę, ja... Jak widzisz, że on ma tą skórę jednak pod, pod tą maską, ale no gra ogólnie tego by nie przewidywała.
Aha, no tak, no tak. Dziu dziurawa maska, zapomniałem.
Znaczy ogó- ogólnie Mark czterdzieści dwa e, chyba nie był jeszcze taki dostosowany.
No szybciej, chłopie, kobieto!
Oj, sorry. No to musi, wiesz, on za nami chodzi.
Ale bym ją tak... Ah.
Ona za nami chodzi, chciałem powiedzieć, a nie on. Ale on to też może być w sumie. O, coś dla mnie, bo jestem dobry w to. A nie, to dla, <laughs> dla Spidermana.
Dla ciebie też chłopie będzie. Bo tutaj się chłopie taki ten, do, do bombienia przez ciebie się pojawi.
No, dla Torcha.
My spider sense again. What is it?
A jednak nie, wykiwał mnie.
No, ja jednak nie, <laughs> wykiwał cię. Haha. Nie no, dobra, żartuję, nie biorę tego głupka. Ech, myślałem, że...
Co ty robisz, chłopie? Ja, ja to powinien na luzie potrafić, chłopie.
Kurczę.
Przecież na chłopie z...
Rap.
Mark, chłopie, Mark dwa czy trzy, Mar nie pamiętam który, ale chłopie już nie jeden się przez ścianę przebijał.
Dobra, muszę walnąć. Wo, wo, po, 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 po. Jak walnie. Specja-, specjalnie zwolnione tempo chłopie zastosowali, żeby było widać tą ekstazę.
No, no, no. Przechodź, chłopie, dawaj te odłamy opiecone tu robią.
Jak...
A ja nie mogę ich zniszczyć, bo jestem zbyt dziwny. A nie, dobra, bo ja gram Spider-Manem, sorry. Myślałem, że gram Iron Manem.
A, czaję, czaję, rozumiem. Jak oni się dostają do...
Chodź tutaj, bo ta...
Oni są robotami, to, co nie?
No.
O, i oni mogą... A, okej. I normalnie ich nie zalewa to? Nie no, głupie to trochę.
No to są jak ci pi piraci z Karaibów, tacy szkieleci.
Znaczy, no niby mają tam jakieś kabelki, więc nie, tak no ogólnie na luzie nie powinni.
No ale gościu są pewnie wodoodporni, opie. Doom to jest najmądrzejsza postać, opie, w Marvelu.
<clears throat> Nie, tak szczerze nie wierzę ci.
Nie no, jest jeszcze taka dziewczynka, chłopie, ona ma chyba z pięćset I Q, ale ona jest trochę dziwna.
The rubble-strewn look is very in right
Nie wiem, na pewno Nix dwadzieścia trzy. Ona jest fajna, ale nie jest mądra.
No chodź tu, chodź tu, chodź, nie rozwalaj tych wodorostów, nie opłaca się.
A! To mnie wołaj, jak chcesz coś. A nie.
Ojej, ej, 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 nie wydaje.
Ona się zablokowała. O nie no. Dlaczego? Bo może zniszcz to może.
Ja nie mogę.
Może coś w tym będzie, nie wiem. Zniszcz to.
Przesuń się. A widzisz, jak chłopie, próbuję mnie wykiwać, chłopie, ruszając tymi mackami. Ale ja się nie daję. Możesz mi nie podchodzić pod laser. To niebezpieczne.
<laughs> Ale, ale jak się nagle zrobiłeś tym.
Spidey sense.
A w ogóle to teraz ty głównie y, mówisz jakieś nieładne rzeczy do kontentu naszego, który prowadzimy w tej chwili.
Ale o co ci chodzi? Przecież dba, dbam o twoje bezpieczeństwo, ostrzegam cię. Drogie dzieci, nie, nie wchodźcie w lasery.
Ale cho-
Zazwyczaj to się źle kończy.
<laughs> Zazwyczaj. Ojoj, <laughs> oj, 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 sorry.
Ale bym cię pobił. Czemu nie mogę latać? To czy pobił, gościu, pobił, pogłaskał miałem powiedzieć, sorry.
<laughs> Sorry, Miki.
Misklik językowy. Ej, wiesz, że przesadziłeś?
I to ma być family friendly.
Misklik.
Ale co? Więc nie robię.
Dwa razy mnie uderzyłeś z młotka. To przesada już.
Ale, ale to chłopie przez to, że robię to.
O, la, la. Wywalaj! Nie mogę się ruszyć, nie mogę się ruszyć. Chłopie, rozwalić tą ścianę, czy będziesz się bawić jak mały kidos?
Zajebi. Oj, oj, oj! Oj, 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 niechcący prawie, po, pra, prawie ten, powiedziałem. Nieładne słowo. Określiłem e, niefajnie słowo fajnie. No, a, muszę ją walnąć. Jak żonę. <laughs>
No. <laughs>
On to, on to wali tym, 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 jak to, tym, co ma na początku młota, a nie samym młotem. Aha, i tutaj nagle się dobije, tak?
A tu normalnie sobie otworzę.
Czaję. Aha, i, i się woda nie nalała. Ja nie mogę.
Hey, Doc.
A nie, bo przecież Jean Grey miała to, no tak, zapomniałem.
Zoba, chłopie, Zuba złapany, Zuba. Zuba.
Zuba, koniec, to twój koniec, Zuba.
Nie pozdrawiamy, nie pozdrawiamy, bo Zuba nie ogląda moich odcinków.
Zuba. <laughs> Naszych wspólnych.
Naszy, no, nasz, naszych.
Nasze.
Boże, jak ten statek wygląda, jak ten statek wygląda?
<laughs> To są nasze odcinki.
A i to koniec jest, gościu, ej, to to miało chyba, chyba z dziesięć minut ta misa.
Zuba, do tego.
Mega szybko ona minęła.
Gdy toną Tony. Fajna się, fajnie się nazywa, gdy toną Tony.
I am. A, gdy to...
Aj.
Tony, bo tono... <laughs>
A, mo, mo, Modok. Ale doktora Duma jeszcze nie ma.
No bo on będzie pewnie w ostatniej misji.
Ile, ile? Milion. Będzie nas stać już na pewno na kasę razy dwa.
Bo Zuby tak łatwo, łatwo nie można pokonać Zuby.
Zupa. Dobra, dalej. O, to już zapowiedź. Chyba będzie.
O, Galactus nadchodzi, Galactus nadchodzi.
Uuu, już jest blisko. E, znaczy kto? Nie, bez spoilerów. Gracjan. <laughs>
Co, a co to nie było mówione na początku, że to Galactus?
Co? Nie, cicho, cicho. O, kto to? Bo już nie pamiętam nawet.
Ej, to coś... <gasps> Statua Wolności!
No way!
Zapomniałem, zapomniałem o tej misji, zapomniałem o tej misji.
Ale ona będzie superowa! I w końcu nie będzie na niej family friendly. Ja nie mogę, super.
O.
To jest zapowiedź ogólnie. Tak? O!
Ale faza.
Podnieciłem się.
You need to mind your manners around a lady.
Ej, Gracjan!
Co?
Wiesz co, wiesz co będzie po misji ze stołą?
Co?
Zapikasz to, zapikasz to, dobra? Co powiem.
No. O M G.
No i zapikaj to, bo to będzie nazwa do kolejnego filmu.
Rzeczywiście.
No, kolejnego, kolejnego.
O.
Ale, ale py!
Rzut, rzut oszczepem.
Rzucam drzewem. Ja nie mogę, ale się podnieciłem teraz.
Now, the only other thing we need is...
Czego potrzebują?
Yes, yes, it's on my to-do list.
A Hulk będzie w niej. Teraz. Ja nie mogę.
I tu będzie Wolverine i mister Fantastic na pewno.
A to, to ja nie mogę. Ale musimy robić i musimy to na pewno robić kolejną misję, bo ja dziś nie wytrzymam, jak tego nie zrobię. Silver Surfer. Ja nie mogę.
I know why you're here, Silver Surfer, but I'm still not sure what Loki and Doom want with your boss.
I oni go tak po prostu trzymają na łóżku, co nie?
No tak.
Reed Richards and Hulk are ready to stop Lady Liberty. Are you sure you want Wolverine on this operation?
Misza, a Wolverine. No tak.
I know cooperation isn't in his nature, but we need him.
Ja nie mogę!
A
Dobra.
You'll need a plane to follow Magneto.
więc to by było na tyle.
E, nie pijcie energetyków.
I can't believe I'm even saying this.
Dzieci siedemnastego sierpnia są moje urodziny.
The Statue of Liberty.
Nie palcie papierosów. E, o! Ja nie mogę! Ja chcę być Hulkiem.
O tak.
Dobra.
We've prepped a Hulk-proof vehicle to take you to the Statue
<laughs> Dobra, dzieci, żegnam was.
No,
Pa, pa.
of Liberty.
do widzenia, do widzenia.
Wolverine will meet you there.
No co ty robisz?